Siemaneczko, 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 witam was bardzo serdecznie. Z tej strony nie kto inny jak Mistrz Saku, a dzisiaj małe ogłoszenia z gry Conan Exiles. Po pierwsze, nie będę nagrywał i nie będę streamował wersji multiplayerowej z dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że oprócz was, moich drodzy widzowie, oglądają mnie też przeciwnicy, wiedzą, jak budujemy się, jak gramy, przewidują nasze ruchy i można powiedzieć, przez to będę psuł sobie rozgrywkę i innym. Dlatego postanowiłem, że będę nagrywał tylko wersję singlową. Oczywiście od czasu do czasu będę miał gości w moim świecie. No i druga opcja, właśnie opcja jest taka, że nie będę nagrywał i nie będę streamował z tego względu, że mam szacunek dla moich znajomych, z którymi będę grał. Bardzo duży szacunek z tego względu, że jeśli bym grał solo, to sobie jeśli bym psuł rozgrywkę, to z pół biedy, ale ja nie chcę psuć innym rozgrywki. Przez to, że będę nagrywał i przeciwnicy będą wiedzieć, co i jak robimy. Ale nie przejmujcie się tym, będą codziennie filmy, chociaż jeden film właśnie z wersji singlowej. Będą pojawiać się poradniki podstawowe dla początkujących. Jutro postaram się nagrać filmy dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych, a w dzień premiery pojawią się może oficjalne już porady na wstęp i jakie mniej więcej będziemy, prawdopodobnie jaki serwer będziemy wybierać lub ewentualnie z większą grupą właśnie Polaków będziemy wybierać polskie 4 top serwerów. Ale nie wiem, czy to będzie o 12 godzinie, czy to będzie o godzinie 13, jak już powstaną te oficjalne serwery. Mam nadzieję, że rozpiska tych serwerów będzie już we wtorek rano. Wtedy ewentualnie z większą grupą Polaków na forach będziemy opisywać, na jakich serwerach nasi będą grać, więc bardzo często będzie można naszych spotkać. Oczywiście my jako dojrzali gracze właśnie z Conana jesteśmy dosyć w miarę ogarnięci i zazwyczaj my wszyscy Polacy trzymamy się razem. Zazwyczaj my siebie wzajemnie nie rajdujemy, walczymy z innymi nacjami. Jest to fajnie zrobione, to jest jedna chyba nieliczna gra, gdzie w sumie wspólnie się zawsze trzymamy i nigdy do sobie do gardeł nie trzymamy. Dobra, no i to by było na tyle na takie ogłoszenie. Wypatrujcie dzisiaj następnego odcinka z wersji singlowej, już niebawem. A ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!